Rzadko trafia mi się kupić produkt, który jest na tyle dobry, że nie wyobrażam sobie bez niego pracować. MX Master 3S od Logitecha to akurat jeden z nich. Większość produktów obiecujących zwiększenie produktywności to zwykły marketingowy kit. Jednak ta myszka, jeśli użyjesz jej właściwie, może naprawdę zaoszczędzić Ci sporo czasu. Zacznijmy od tego, że jest idealna dla osób z dużymi dłońmi. Gdy tylko położysz na niej rękę, dopasowuje się do jej kształtu. Jej największym atutem ergonomicznym jest bez wątpienia miejsce na kciuk i nie służy ono tylko dla wygody. Znajduje się tam dodatkowy przycisk, który można dowolnie skonfigurować w aplikacji Logi Options. Możesz przypisać mu różne funkcje w zależności od aplikacji, w której aktualnie pracujesz. Więc mam teraz przed sobą otwartą aplikację Logi Options i jak widzicie, wystarczy, że przycisnę guzik, który chcę zmodyfikować. Ja wybiorę przycisk na kciuka, a z prawej strony mamy wszystkie czynności, które możemy mu przydzielić. Są też specyficzne dla aplikacji, na przykład w Premiere Pro możemy sobie ustawić, żeby powiększało, pomniejszało, szło do następnej klatki, ale niestety nie ma tego typu integracji ze wszystkimi aplikacjami. Na przykład w takim Audition nie ma takiego czegoś jak specyficzne dla aplikacji. Na szczęście można to łatwo obejść, wystarczy ustawić skrót klawiszowy w programie na dowolny nieużywany klawisz, a następnie sobie wybrać po prostu tutaj skrót klawiaturowy i ustawić ten sam klawisz. Warto też wspomnieć o bocznych przyciskach, które w wielu aplikacjach nie działają jako skróty klawiaturowe, na przykład w takim Premiere, więc w tej aplikacji również możemy z nich skorzystać. Myszka korzysta z Silent Switchy, czyli wyciszonych przycisków. Różnica jest zauważalna zarówno w dźwięku, jak i ich odczucia podczas klikania. Przyciski nie są gumowe ani miękkie, po prostu klikają ciszej. Bardzo szybko można się do tego przyzwyczaić, a dla wielu użytkowników będzie to wręcz zaleta. Dużym plusem jest boczny scroll, który przydaje się zwłaszcza przy pracy na timeline'ie w programach do montażu wideo czy edycji audio, np. Audition. Czułość scrolla można dostosować do każdej aplikacji osobno, co daje spore możliwości personalizacji. Górny scroll ma tak zwany Infinity Scroll. Jeśli przekręcisz go szybciej, zacznie się obracać bez oporu przez dłuższą chwilę. To świetna opcja dla osób, które przeglądają długie dokumenty lub strony internetowe. Dla mnie jest to ogólnie zawsze mile widziana funkcja. Myszka pozwala na połączenie z trzema urządzeniami jednocześnie, przez Bluetooth lub dedykowane USB. Możemy łatwo przełączyć się między nimi za pomocą przycisku na spodzie myszki. Przydatna funkcja, jeśli korzystasz z laptopa i komputera jednocześnie. Co ciekawe, zauważyłem, że numery urządzeń podświetlają się tylko wtedy, gdy uniesiesz myszkę. Czas pracy na baterii to prawdziwa rewelacja. Myszka wytrzymuje tak długo, że łatwo zapomnieć, że trzeba ją w ogóle ładować. Przy codziennym użytkowaniu przez 6, 8, może nawet czasami 10 godzin myszkę ładuję może raz na 3-4 tygodnie. Do ładowania myszka używa portu USB-C, więc znalezienie kabla nigdy nie będzie problemem. Nawet jeżeli razem z myszką dostajemy kabel USB-C do USB-A. Sensor działa bezproblemowo na każdej powierzchni. Testowałem go na podkładkach, drewnianym biurku, a nawet szklanym stole i nie napotkałem żadnych problemów. Jeśli chodzi o wagę, jest dość ciężka, ponieważ waży 141 gramów. Ale według mnie jest to zaleta, ponieważ tego typu myszki powinny mieć nieco więcej masy, co sprawia, że ruchy są bardziej kontrolowane. Myszka jest dostępna w grafitowym i jasnym szarym kolorze, chociażby mi bardziej przypada Grafitowy do gustu, to jasny szary też nie jest brzydki. Jeśli szukasz idealnej myszki do pracy lub ogólnego użytku, MX Master 3S to naprawdę solidny wybór. Tym bardziej, że często ją można znaleźć na promocji.